Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, ja nazywam się Krzysztof Budrewicz, inaczej Pan Szachuś. Będę uczył szachów, będę pokazywał ciekawe instrukcje szachowe. Na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie, aby w te szachy grać coraz lepiej. Moi drodzy, ja jestem związany z szachami od lat 30 i bardzo mi się ta gra podoba. Powiem więcej, nie mogę przestać myśleć o szachach. Myślę, że to jest ciekawy sposób na całe życie, aż do późnej starości. Polecam serdecznie, naprawdę świetna kondycja fizyczna naszego mózgu, powiedzmy w ten sposób, gwarantuje dobre życie przede wszystkim. Moi drodzy, żeby nauczyć się dobrze grać w szachy, przede wszystkim należy poznać reguły. Poznać szachownicę, pole bitwy, na której tutaj rozgrywa się cała bitwa szachowa. Tutaj mamy szachownicę, moi drodzy. Szachownica ma 64 kratki. Te kratki są oznaczone cyferkami w pionie i literkami w poziomie. Przede wszystkim musimy wiedzieć, że szachownica posiada linie pionowe. To jest, myślę, że oczywista sprawa. Linie poziome. Tutaj na szachownicy również istnieje coś takiego jak diagonala, czyli przekątna. Będzie to niezwykle pomocne przy nauce poruszania się figurami. Moi drodzy, pola na szachownicy wyglądają następująco. Fajnie jest wiedzieć i je oznaczać w odpowiedni sposób. Mamy tutaj pole w rogu. Jak nazwać tę pole? Tutaj widzimy A1, więc nazywamy sobie to pole po prostu A1. W ten sposób wiemy, gdzie dana figura czy dany pionek może stanąć. Na przykład oznaczmy sobie to pole. Jest to pole D4, bardzo łatwo tutaj spojrzeć. Te strzałki zbiegają się w jeden punkt. To jest troszeczkę podobne do gry w statki. Na przykład to pole F7. Myślę, że osoby, które bez problemu będą nazywać pola szachownicy w błyskawicznym tempie, odgadywać, gdzie są dane właśnie krateczki, to na pewno łatwiej będzie im przyswoić zasady gry w szachy i sama gra będzie na pewno łatwiejsza. Moi drodzy, na szachownicy również mamy kratki, które są oznaczone kolorem białym. Jest tych kratek 32. Oczywiście analogicznie są też kratki czarne. W tym wypadku mamy tutaj trochę inny kolor. Również są te 32 kratki. W sumie mamy 64. Król jest figurą najważniejszą. Król jest figurą niezbijalną. Absolutnie nie można króla nigdy zbić. Porusza się król w bardzo prosty sposób, mianowicie król może poruszyć do przodu lub do tyłu.
Porusza się również na bok i w drugi bok. Jeszcze ma taką fajną właściwość, że porusza się właśnie po skosach, ale tylko o jedną kratkę. Bardzo fajny układ, król jest, że tak powiem, obrotowy, może ruszyć sobie wszędzie. Ja może tutaj zaznaczę te kratki, gdzie ten król się może poruszać. Tak samo z królem jest, jeśli chodzi o zbijanie. Wezmę sobie tutaj do pomocy pionka. Król jak najbardziej tego pionka może zbić o jedną kratkę. Jak już dobrze wiemy, króle są najważniejszymi figurami na szachownicy. Króle nie mogą być nigdy zbite. Jest jednak między nimi pewna zależność lub jej brak. Mianowicie, jeżeli króle pojawią się blisko siebie, to tutaj powstaje taki obszar, w którym nie mogą się stykać. To znaczy, że król czarny nie może podejść bardzo blisko króla białego i odwrotnie. Inaczej mówiąc, król do króla się nie przytula, nie ma takiej możliwości, żeby króle stały obok siebie. Oczywiście po skosie również nie mogą stać. Między królami musi być minimum jedna kratka przerwy. Jest to tak zwana w szachach opozycja. Figury, czyli armia szachowa, dwie wieże. Moi drodzy, na szachownicy zawsze mamy dwie wieże. Muszę powiedzieć, że są to moje ulubione figury, ale nie wiem dlaczego. Może to jest kwestia gustu. Po prostu te figury są wyjątkowe według mnie. Poruszają się bardzo łatwo. Wieża porusza się po linii prostej i wieża porusza się w bok. Tak samo ta wieża może się poruszyć po całej planszy, w lewo w tym wypadku może ruszyć do dołu, może ruszyć do góry. Wieża jest figurą, która nie może się poruszać w następujący sposób. Nie może po prostu skręcać jednocześnie w tym samym momencie, gdy wykonujemy posunięcie. Wieża po prostu porusza się po linii prostej. Wieża może zbijać oczywiście tak samo jak się porusza. Tutaj mamy pionka. Pionek może być zbity przez wieżę w prosty sposób. Musimy też pamiętać, że można zbić tylko jedną rzecz w danym posunięciu. Nie możemy na przykład zbić dwóch pionków w tym momencie. Jest to nielegalna sprawa, niezgodna z zasadami. Wieża zbija tylko jedną rzecz. Gońce. Gońce są to figury, które poruszają się po diagonalach, czyli po przekątnych. Goniec, ten goniec stojący na polu F1 może poruszyć się bez problemu na pole A6. Również goniec może poruszyć się o jedną kratkę, o dwie, o trzy, o cztery i tak dalej, i tak dalej. W tę stronę również goniec może się poruszyć. Zauważmy, że jeden goniec stoi na białym polu, drugi goniec stoi na polu odwrotnym, czyli czarnym. Gońce poruszają się po przekątnych, tak jak już wspominałem.
Goniec nie może na przykład poruszać się po przekątnej w tę stronę i skręcić. Nie ma takiej możliwości, żeby figury skręcały. One idą płynnie jednym ciągiem. Hetman. Hetman jest figurą najsilniejszą w szachach. Porusza się dokładnie tak samo jak wieża i goniec. Jest to połączenie wieży i gońca. Moi drodzy, hetman porusza się w bok, prosto, w bok, do dołu i również po skosie. Ma największy zasięg, dlatego też widzimy, że hetman jest uważany tutaj za najsilniejszą figurę. Hetman może zbijać tak samo jak wszystkie pozostałe figury. Jeżeli stoi coś mu na drodze, mogę zbić bez problemu. Skoczek. Moi drodzy, skoczek jest figurą niezwykle wyjątkową. Skoczek porusza się inaczej niż wszystkie figury, mianowicie skoczek skacze. O co chodzi? Skoczek generalnie porusza się dwie kratki do przodu i skręca. Kolokwialnie też mówiąc, ucząc dzieci, dwa do przodu, jeden w bok, taki jest konika skok. Inaczej mówiąc, skoczek porusza się po literce L. Ja może zaznaczę tutaj, gdzie ten skoczek w tym momencie może się poruszyć. Zauważmy, idzie sobie dwie kratki w bok i jedna do góry, jedna do dołu, dwie kratki w dół i sobie skręcamy w ten sposób, dwie kratki i skręcamy w następujący sposób, dwie kratki i skręcamy. Widzimy, że skoczek jest niezwykle interesującą figurą, która ma również obrotowy zasięg, podobnie jak król. Jak zbija skoczek, moi drodzy? Skoczek oczywiście zbija tak samo jak się porusza tam, gdzie wyląduje. Może zbić pionka lub jakąś figurkę. Skoczek również może przeskakiwać przez figury i pionki. Nie jest to dla niego problem. Zauważmy, że skoczek w tym momencie przeskakuje przez te dwie figury, skręcając, zbija tylko tę bierkę, na której ląduje. Filidor kiedyś powiedział, taki szachista z dawnych lat, że pionki są duszą szachów. Ja się trochę z tym nie zgadzam, gdyż duszą szachów są raczej figury. Pionki z kolei musimy się dowiedzieć, jak się one poruszają, jakie mają właściwości fantastyczne. Moi drodzy, pionek. Pionek jest pionkiem, który porusza się do przodu o jedną kratkę lub o dwie kratki. Każdy pionek stojący na samym początku może poruszyć się o dwie kratki i w ten sposób sobie możemy tutaj poruszyć. Jeżeli pionek ma ochotę, jak najbardziej możemy ruszyć o jedną kratkę, nie ma problemu, ale te pionki, które już się wcześniej poruszyły, mogą poruszać się już tylko o jedną kratkę.
Nie ma innej możliwości. Oczywiście te pionki pozostałe w tym momencie mogą ruszyć o dwie kratki jak najbardziej, jeśli tylko mają wolną drogę. Pionki absolutnie nie mogą ruszać do tyłu, nie ma takiej możliwości, a więc jak będziemy poruszać się pionem, proszę się zastanowić 3 razy, czy faktycznie tym pionkiem chcemy pójść do przodu. Jakie są jeszcze właściwości pionów? Oczywiście, jeżeli tutaj pionki biały i czarny staną naprzeciwko siebie, te pionki są zwyczajnie zablokowane, absolutnie jeden i drugi nie może pójść do przodu. Jak pionki zbijają? Jeżeli pionki pojawią się w taki sposób po skosie, w zależności czyje jest posunięcie, w tym wypadku pionek biały może zbić po skosie pionka czarnego. Dokładnie to tak wygląda. Jest coś takiego w pionkach jak bicie w przelocie. Bicie w przelocie jest wyjątkowym ruchem i można wykonać go tylko raz. Powiedzmy, ja tutaj postawię pionka na polu E5. Te pionki znajdujące się za swoją połową. Zauważmy, że od 1 do 4 jest to połowa białych, a od 5 do 8 jest to cała połowa czarnych. I jeżeli pionek znajduje się za swoją połową, a pionek przeciwnika poruszy się od razu o dwie kratki, jest taka bardzo fajna właściwość, że pionek idąc po skosie zbija pionka czarnego. Bicie w przelocie jest wykonane. Bicie w przelocie można wykonać tylko raz i tylko w tym samym momencie, jeżeli poruszy się pionek czarny. Powiedzmy, pionek poruszył się tutaj i albo się teraz decydujemy na bicie w przelocie, albo nie. Jeżeli byśmy na przykład w tym momencie wykonali inne posunięcie, powiedzmy pionek na D4 i po na przykład ruchu pionkiem na E6 już nie mamy możliwości zbicia w przelocie. Pionki mają bardzo ciekawą właściwość, mianowicie jeżeli pionek dotrze do ostatniej linii przeciwnika, w tym wypadku pionek wskakuje na pole A8, od razu musi się zamienić na jakąś figurę. Jest to jego obowiązek, nie możemy tutaj zostawić pionka w samotności. Najczęściej wybieramy tutaj hetmana, gdyż hetman jest najsilniejszą figurą w szachach. W tym wypadku biorę hetmana i wstawiam dokładnie na to samo miejsce, gdzie był pionek. No i mój pionek został promowany na najsilniejszą figurę szachową. Właściwości bierek szachowych. Moi drodzy, żeby wiedzieć, która jest silniejsza, a która jest słabsza, figury mają odpowiednią ilość punktów. Pionek jest najsłabszym elementem w szachach, jest za to ich najwięcej, bo jest 8 pionków, ale pionek ma punktów dokładnie 1. Goniec jest już figurą silniejszą od pionka, goniec ma punktów 3. Skoczek z kolei jest podobną figurą jak goniec, również ma 3 punkty. Skoczek i goniec mają po 3 punkty. Wieża jest figurą już silniejszą od skoczka i od gońca, ma punktów 5. Hetman jest figurą najsilniejszą i posiada 9 punktów.
Król z kolei jest figurą niezbijalną, nie można nigdy go zbić i tu jest kilka wersji. Generalnie mówimy, że król jest figurą bezcenną. Również można powiedzieć, że król ma 0 punktów, aczkolwiek też słyszałem takie stwierdzenie, że król ma 1 000 000 punktów, ale to jest bardziej na zasadzie algorytmu. Jeżeli ktoś tworzy programy szachowe, to wpisuje, że król ma 1 000 000 punktów, co automatycznie nam mówi, że król jest figurą bezcenną. Czasami leciutko goniec jest silniejszą figurą od skoczka w momencie, gdy pozycja na szachownicy jest otwarta, nie ma za dużo pionków, za dużo figur, wtedy goniec jest po prostu silniejszy odrobinkę, powiedzmy możemy mu nadać 3,25 punkta. Czasami również skoczek jest troszeczkę silniejszą figurą od gońca w momencie, gdy na szachownicy jest więcej figur, więcej pionków, skoczek jest wtedy troszeczkę sprytniejszy, gdyż może przeskakiwać przez pionki i figury. Moi drodzy, tak prezentuje się początkowe ustawienie szachów na szachownicy i zauważmy, gdzie stoją białe pionki, gdzie stoją czarne pionki, gdzie stoją figury. Otóż białe piony zawsze stoją tutaj w szeregu na dwójce. Od dwójki do dwójki ustawiamy pionki białe. Za pionkami stoją figury. Ja często nazywam króla królem Edziem, gdyż łatwo zapamiętać, że król stoi na literce E. Obok króla stoi hetman, inaczej też można powiedzieć dama. Niektórzy mówią, że hetman jest królową, ale łatwo też zapamiętać, że dama jest na literce D. No i tutaj na samych rogach, tak jak w prawdziwym zamku, mamy wieże na rogach. Wieże są silnymi figurami. Skoczki zawsze stoją obok wieżyczek w ten sposób. No i gońce pilnują na straży króla i hetmana. Analogicznie lustrzane odbicie mamy po drugiej stronie. Czarne pionki stoją na siódemce, od siódemki do siódemki w szeregu i za tymi pionkami również identyczny układ jest, tak jak u białych. Partię szachową zawsze rozpoczynają białe. Wykonujemy jedno posunięcie białymi, jedno posunięcie czarnymi i na zmianę w ten sposób rozgrywa się partię szachową. Serdecznie dziękuję za uwagę i już zapraszam Was do kolejnych odcinków, gdzie będę mówił, co to jest szach, co zrobić, żeby partię wygrać i wiele innych ciekawostek. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!